Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 29 sierpnia 2022 roku. No i co, zobaczmy, co dzisiaj będzie w sklepie. A dzisiaj mamy czerwonego rycerza za 2000, karmazynowy kilof za 800, skryty za 800 tutaj wraz ze stylem biały. Dalej mamy szykowny kij za 500, małpka za 1200. Dalej mamy zestaw wulkaniczna skrytobójczyni nadal, czyli tutaj ten cały pakiecik skinek, pyk, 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 pyk. Zestaw hacivat za 2000, hacivat za 1500 wraz ze stylem oczywiście tym mrocznym, Teatr Cieni za 1200, Siekiera za 500, Szkarłatna dowódczyni za 800, Karmazynowy elitarny za 800, Ladaco za 1500, Nicpoń za 1500, Zręczny Zapylacze za 400, Nocny Marek za 800, Gwiaździsty Lot za 800, Arktyczna Zabójczyni za 1200, Śpioch za 1500, Poki za 500, Linia skanowania za 300, W jak wygrana za 500, Pasowanie na rycerza okrągłego fortu za 300, pakiet zadań awansu Fantazmata, zestaw Patrick Mahomes, zestaw Legendy Światła i Mroku, Dragon Ball i to tyle. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie oczywiście. No i co, ja się z wami żegnam, siemneczko.